A sześć tysięcy siedemset to świetna hybryda, więc wypadałoby ją tak ustawić, by jak najlepiej sprawowała się właśnie do tego zastosowania. Po dłuższym okresie użytkowania tego sprzętu udało mi się z nim dotrzeć i ustawiłem go tak, że sprawdzał mi się idealnie właśnie jako taka hybryda do zdjęć, filmowania czy właśnie spowolnionych ujęć. I tu szybki disclaimer, Sony Polska wypożyczyło mi A sześć tysięcy siedemset na testy. Pierwsze i chyba najważniejsze ustawienie, od którego bym zaczął w tym sprzęcie, jest to rozdzielenie funkcji pomiędzy filmowaniem a właśnie zdjęciami. Jest to niezwykle istotne, tak moim zdaniem, żeby pracować właśnie hybrydowo, żeby ustawienia się nam zwyczajnie nie mieszały, kiedy się przełączamy między filmowaniem a zdjęciami. Następnie po rozdzieleniu tych funkcji rozdzieliłbym też ustawienia pokręteł pomiędzy manualnym trybem a trybami półautomatycznymi. I sam osobiście od niedawna korzystam z tego rozdzielenia i w tym momencie już sobie nie wyobrażam pracy, żeby inaczej to ustawić. W momencie, gdy jestem w trybie półautomatycznym, kontroluję ekspozycję właśnie kompensacją ekspozycji, a gdy jestem w pełnym manualnym trybie, no to rzecz jasna nie chcę mieć kompensacji ekspozycji włączonej, tylko inne tryby pod pokrętła, które sobie dowolnie ustawiam, na przykład migawkę, przysłonę czy I S O. Następnie przechodzę do ustawienia menu funkcyjnego. Jest to praktycznie taki trzeci krok, który powtarzam w każdym body od Sony, które ustawiam pod siebie, gdzie mam już jakieś preferencje, jak to ma wyglądać. No i pierwszy kafelek to jest taki dosyć oczywisty w moim wypadku, ustawiam go pod stabilizację. Zawsze chcę mieć dosyć szybki dostęp do tego trybu i przełączać się między stabilizacją, brakiem stabilizacji, a włączeniem aktywnej. Jak wiadomo, aktywna dodaje dziesięcioprocentowy crop, a nie zawsze chcę go mieć w ujęciu. Drugi kafelek jest niezwykle istotny, szczególnie podczas filmowania, no to kontrolowanie głośności. On tutaj zwyczajnie musi być. Trzecia pozycja jest to wybór pola ostrości, bo tutaj korzystam z tego bardzo często, przerzucając się pomiędzy różnymi trybami, a najczęściej między punktowym a bardzo takim ogólnym szerokim. W takim wypadku jak teraz stosuję szeroki, a jak robię jakieś przebitki produktowe, no to wybieram punktowy. A kolejne trzy kafelki dotyczą tylko i wyłącznie filmowania, bo tam mam ustawione, żeby szybko sobie wybrać format, framerate czy bitrate. Jest to niezwykle przydatne, jeśli żonglujemy na przykład pomiędzy pięćdziesięcioma klatkami a dwudziestoma pięcioma, albo między większym slow motion, czyli sto klatek na sekundę, chociaż ja to zostawiłem na tryb S N Q i tam korzystam tylko i wyłącznie z stu klatek. Siódmy kafelek również jest niezwykle istotny podczas filmowania, no to white balance. No i tutaj nie będę w zasadzie nic dodawał, bo chyba każdy wie, jak bardzo jest istotny white balance właśnie w filmowaniu. Ósmy kafelek to funkcje dotykowe i w tym wypadku lubię mieć kontrolę nad tym, kiedy ekran jest dotykowy i funkcje dotykowe działają, a kiedy wypada mi to wyłączyć, bo mi to zwyczajnie przeszkadza. Dziewiąty i dziesiąty kafelek są w zasadzie ze sobą połączone, a chodzi mi tutaj właśnie o ustawienia zebry. Jak wiemy, podczas monitorowania, szczególnie posiadając tylko aparat, żadnego monitora zewnętrznego, no to zebra tutaj jest jednym z wyznaczników ekspozycji. Ja bardzo często żongluję nią pomiędzy skintonami a najjaśniejszymi partiami, a czasem po prostu wyłączam ją, więc tutaj te dwa kafelki, no jak dla mnie, no po prostu muszą być. A pozostałe dwa kafelki, nie mniej ważne, powiedziałbym, że tu jest kwestia dowolna i można ustawić sobie co tylko potrzebujemy. Ja tutaj nie mam jakichś specyficznych ustawień pod A sześć tysięcy siedemset, bo tutaj sobie często zmieniałem, nie mogłem się zdecydować, co zostawić na stałe. Jeśli chodzi o menu funkcyjne pod zdjęcia, ono się delikatnie różni i tutaj też nie jestem do końca zdecydowany, które opcje powinny zostać na stałe, więc one mi się zmieniały z biegiem czasu. No i pierwszy kafelek, jeśli chodzi o tryb zdjęciowy, no to ja tutaj sobie ustawiłem tryb seryjny bądź pojedynczy, tam sobie żonglowałem w danym momencie to, co potrzebowałem, ustawiałem. Drugi kafelek, no to jeśli jestem w trybie półautomatycznym, to czasem sobie żonglowałem, jak ma aparat mierzyć światło. Warto sobie poeksperymentować z tym, bo różne ciekawe efekty i pomiary można uzyskać. A trzeci kafelek, jeśli chodzi o zdjęcia, to jest praktycznie skopiowany z filmowego, czyli zwyczajnie fokus. Wybieram sobie tryby, jak chcę ostrzyć i gdzie chcę ostrzyć. No tutaj bardzo zbliżony temat. Używałem zazwyczaj dwóch, punktowy i ten najbardziej szeroki. Czwarty kafelek jest dosyć istotny, jeśli chodzi o zdjęcia, czyli wybór ostrości, a w zasadzie obiektu, który ma rozpoznawać aparat. Tutaj warto sobie żonglować właśnie między tymi ustawieniami, bo nie zawsze w moim wypadku na przykład fotografowałem ludzi czy zwierzęta. On bardzo fajnie się sprawdza, gdy go przestawimy pod odpowiednie właśnie ustawienie osoby, obiektu fotografowanego. Następne dwa kafelki w moim wypadku to są takie eksperymentalne, a szczególnie jeśli chodzi o te wygładzanie skóry. Chciałem zobaczyć, jak to działa w bezpośrednio aparacie, ale nie byłem za specjalnie zadowolony z tego. Nie zmieniłem, zostało w tym momencie, więc tutaj można sobie to dostosować. Jest to coś ciekawego, jeśli chcemy mieć taki dosyć wygładzony efekt, aczkolwiek uważam, że w postprodukcji, jeśli mamy chwilę, osiągniemy zdecydowanie lepsze rezultaty niż ta opcja w aparacie. A szósty kafelek został bezpośrednio przeniesiony z funkcji wideo, czyli chodzi o white balance. Ja nie zawsze ustawiam tryb auto, nawet jeśli chodzi o rawy czy J P G, bo fotografuję zazwyczaj właśnie równocześnie RAW i J P G i często gęsto lubię sobie dostroić właśnie ten white balance do panujących warunków. Siódmy kafelek no w zasadzie też jest kopią z funkcji wideo.
Jest to po prostu funkcje dotykowe. Tutaj też lubię mieć kontrolę, żeby to włączyć i wyłączyć zwyczajnie. Ósmy kafelek jest dosyć istotny, jeśli chodzi o mnie, a mam tu na myśli zwyczajnie dźwięki podczas fotografowania. Nie zawsze chcę słyszeć migawkę czy prefokus, autofokus. Często korzystam z tej funkcji, żeby po prostu wyłączyć te dźwięki. I jeśli chodzi o trzy pozostałe, no to tutaj pozostawiam sporą dowolność. To jest miejsce na ustawienie aparatu pod siebie. Ja te funkcje, które tutaj widzicie na ekranie, zostały defaultowo, ich nie zmieniałem i w zasadzie z nich nie korzystałem. Także jeśli chcecie, możecie tutaj przypisać dowolną funkcję, która Wam ułatwi pracę, szczególnie z tym aparatem. Zaraz po ustawieniach w menu funkcyjnym przechodzę na ustawienia przycisków i personalizuję je pod siebie. Tu w zasadzie mam praktycznie wszystko ustawione tak, jak ja bym chciał. Przechodząc na tył aparatu, pierwszym guzikiem, do którego miałem sporą zagwozdkę, jak go używać, ale ostatnio zacząłem korzystać właśnie z linii siatki, tej takiej dziewięć na szesnaście, żeby ujęcia poziome zwyczajnie już kadrować pod pionowe ujęcia, tak dodatkowo, żeby można było je wykorzystać podwójnie. No i pod ten guzik właśnie ustawiłem sobie tą siatkę, tak żeby włączyć i wyłączyć ten aspekt dziewiętnaście na sześć podglądu tych białych linii. Numer dwa pozostał taki, jak fabryka daje, czyli zwyczajnie powiększenie. Sprawdzam sobie fokus i kluczowe miejsca ostrości, gdy już zrobię zdjęcie i zastanawiam się, czy je powtórzyć. Trzeci guzik, czyli kosz, ustawiłem pod stabilizację. No to tu przyznam, że tu jest takie lekkie przyzwyczajenie z E jeden, gdzie mam więcej tych opcji do wyboru, ale nadal lubię mieć pod guzikiem to ustawienie. A przechodząc dalej, ten guzik w pokrętle ustawiłem na jasność monitora. Tutaj bardzo często przełączam się między jasnym dniem a ustawieniami własnymi. Zaraz pod tym, klikając w lewo, tu mam ustawiony wybór zarysu, czyli chodzi o focus peaking. Klikając do dołu mam ustawione wyświetlanie zebry, czyli żeby dosyć łatwo włączyć i wyłączyć tą zebrę, którą mam ustawioną. A klikając w prawo, tutaj dosyć eksperymentalnie na początku sobie ustawiłem właśnie tą kompensację ekspozycji, którą później przeniosłem do rozdzielenia funkcji pełnego manuala, a trybami półautomatycznymi, jeśli chodzi o pokrętła. Zaraz o tym wspomnę. Przechodząc na górę aparatu, tutaj ustawiłem się dosyć pod filmowanie, czyli czerwony guzik jest to filmowanie, a kolega obok jest ustawiony pod obszar ostrości. Jeśli chodzi o przycisk funkcyjny na obiektywie, jeśli taki się znajduje, no to ustawiłem go jako blokadę fokusa. No i ostatnia pozycja, jeśli chodzi o tą zakładkę, no to właśnie jest to rozdzielenie ustawień pomiędzy trybem pełnym manualnym a trybami półautomatycznymi. No tutaj można sobie ustawić pokrętła do woli, te, które nam pasują najbardziej. Ja osobiście w trybie półautomatycznym od niedawna zacząłem używać właśnie tą kompensację ekspozycji, którą ustawiłem sobie zamiast migawki i sprawdza się idealnie.